To miała być spokojna, zwyczajna noc w Kunowie, małej miejscowości w województwie zachodniopomorskim. Ludzie kładli się spać, dzieci zasypiały w swoich łóżkach, a ciszę przerywał jedynie szum wiatru nad dachami. Nikt nie przypuszczał, że za kilka minut niebo nad wsią rozświetli ogień, który zamieni noc w koszmar. Około północy straż pożarna w Szczecinie odebrała dramatyczne zgłoszenie: płonie budynek wielorodzinny w gminie Banie, w miejscowości Kunowo. Na miejscu miały znajdować się rodziny, w tym małe dzieci. Pierwsze minuty decydowały o wszystkim. Gdy pierwsze wozy straży pojawiły się na miejscu, z okien poddasza buchały już płomienie. Żar był tak intensywny, że nie dało się podejść bliżej niż na kilka metrów. Ogień rozprzestrzeniał się błyskawicznie po dachu, a języki ognia lizały nocne niebo. Dym był gęsty, czarny, gryzący. Ludzie wybiegali z budynku w piżamach, niektórzy bez butów, z dziećmi na rękach. Krzyki mieszały się z dźwiękiem syren. To był chaos, dramat, którego nikt w Kunowie nie zapomni. Doszło do pożaru poddasza oraz dachu. dziewiętnaście mieszkańców opuściło obiekt przed przybyciem straży pożarnej, urelacjonował A S P Dariusz Szacht, rzecznik prasowy Komendy Wojewódzkiej P S P w Szczecinie. Te słowa zabrzmiały jak ulga, ale dopiero rano. Wtedy, tej nocy, nikt nie wiedział, ilu ludzi jest w środku, czy ktoś został uwięziony. Strażacy ruszyli do akcji z pełną determinacją. W ruch poszły drabiny, linie wodne, aparaty tlenowe. W powietrzu unosił się odór spalenizny, a ciepło biło jak z pieca hutniczego. Ogień miał już ponad trzysta metrów kwadratowych. Walka z nim była jak walka z żywym organizmem, im więcej wody wlewali, tym bardziej zdawał się szaleć. Właściwie to poszkodowana była jedna osoba, a druga to bardziej pod wpływem emocji, mówił później A S P Szacht. Ale wtedy, na miejscu, nikt nie wiedział, ilu ludzi wymaga pomocy. Karetki czekały w pogotowiu, lekarze przygotowani byli na najgorsze. Dwie osoby ostatecznie trafiły do szpitala, jedna z poparzeniami, druga z atakiem paniki. Na miejscu pracowało aż dwanaście zastępów straży pożarnej. Każdy z ratowników wiedział, że sytuacja jest ekstremalna. Gdy zawala się dach, wszystko dzieje się w sekundę. Płonące belki mogą spaść na głowę, a każdy ruch w zadymionym pomieszczeniu może być ostatnim. Strażacy rotowali się co kilka minut, maski topniały od gorąca, a mundury przesiąknięte były dymem. Wokół zebrał się tłum. Mieszkańcy Kunowa patrzyli w milczeniu, bezradni wobec potęgi żywiołu. Niektórzy płakali, inni modlili się półgłosem. Na twarzach ludzi odbijał się blask ognia, złowieszczy, pulsujący, jakby sam diabeł tańczył po dachach ich domów. Gdy po kilku godzinach ogień został wreszcie opanowany, strażacy rozpoczęli prace rozbiórkowe. Trzeba było zrzucić nadpalone elementy, które w każdej chwili mogły runąć. Na miejscu unosił się zapach spalenizny i wilgoci, a powietrze wypełniał szum pomp, które wciąż wypompowywały wodę z wnętrza budynku.
Po godzinie trzynastej strażacy nadal byli w akcji, pilnując, by żar nie wzniecił ognia na nowo. Pogorzelisko wciąż dymiło. Zgliszcza dachu przypominały szkielet, czarne, poskręcane belki, z których kapała woda. Ludzie wracali, by zobaczyć, co zostało z ich mieszkań. Niektórzy milczeli, inni próbowali znaleźć coś ocalałego, rodzinne zdjęcia, zabawkę dziecka, jakikolwiek ślad życia sprzed pożaru. Służby prowadzą śledztwo. Na razie nikt nie potrafi powiedzieć, co było przyczyną wybuchu ognia. Czy to była instalacja elektryczna, iskra z pieca, a może nieuwaga któregoś z mieszkańców? Strażacy mówią jedno, takie pożary często zaczynają się od drobiazgu. Jeden żarzący się kabel, jedna zapałka, jedno zwarcie. Rzecznik straży apeluje o ostrożność. O przestrzeganie zasad bezpieczeństwa przeciwpożarowego. Bo choć ten pożar udało się opanować, to skutki zostaną na długo. Nie tylko na murach i dachach, ale przede wszystkim w pamięci ludzi, którzy tej nocy uciekali przed śmiercią. Kunowo obudziło się następnego dnia w ciszy. Na tle czarnego dachu powiewała taśma ostrzegawcza. Dym już nie unosił się z pogorzeliska, ale w powietrzu wciąż czuć było spaleniznę i strach. Dla strażaków kolejna akcja. Dla mieszkańców trauma, która zostanie na lata.